Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, czym różni się wilgotnościomierz Draminski Twist Grain Pro od innych wilgotnościomierzy. Różni się między innymi niezniszczalną nakrętką. Zobaczmy, jak poradzi sobie, kiedy upuszczę ją na twardą powierzchnię. Jest cała. Teraz zobaczmy, czy nadal działa prawidłowo. Działa. Ale to nie wszystko. Teraz zrzucimy nakrętkę ze znacznie większej wysokości i zobaczymy, co się stanie. Jest cała, ale teraz zobaczmy, czy nadal działa prawidłowo. Działa. A teraz ostatni test. Spróbuję przejechać po nakrętce tym oto masywnym samochodem. Nasza nakrętka przeszła już ostatni test, a teraz po raz ostatni sprawdźmy, czy działa. Dokręcam nakrętkę. Działa i wykonuję pomiar. Jest ok. Mam nadzieję, że teraz nie masz już wątpliwości, który wilgotnościomierz wybrać. Jeśli chcesz kupić wilgotnościomierz Draminski Twist Grain Pro, koniecznie odwiedź naszą stronę internetową w w w kropka draminski kropka com, a także subskrybuj nasz kanał na YouTubie i obserwuj nasze dwa profile na Facebooku i Instagramie.